Pani Moniko, jest Pani kolejną artystką, która dołączyła do grona gwiazd włączających się w tego typu akcje. Dlaczego?
Chyba dla każdej osoby, nie tylko dla osoby, która pojawia się w telewizji, ważne jest bezpieczeństwo dziecka. I chyba też w momencie, w którym mamy dzieci, to bezpieczeństwo, które dotyczy nas, też zaczynamy się tym bardziej przejmować, bo mamy tę świadomość, że musimy spełniać pewne wymogi, żebyśmy po prostu przedwcześnie od tego dziecka nie odeszli. Wiem, że to zabrzmi może zbyt brutalnie, ale tak w pewnym momencie po prostu zaczyna się rodzić taka świadomość. I w tym momencie dlatego warto jest, żeby osoby, które się gdzieś pojawiają w telewizji, wspierały takie akcje, ponieważ w tym momencie jest to bardziej wyraźne dla takich przeciętnych ludzi, że naprawdę to zapinanie pasów, to wkładanie dziecka do fotelika samochodowego, naprawdę to ma kolosalne znaczenie i czasami może uratować nasze życie, może uratować życie naszego dziecka, a na pewno zapobiec jakimś poważnym urazom. I dlatego warto, żeby jak najwięcej osób wspierało takie akcje, bo one po prostu ratują nasze życie.
Pani zapina pasy?
Zapinam za każdym razem. Mam już taki po prostu odruch, nawet w momencie, gdy nie jestem kierowcą, tylko siedzę na tym siedzeniu obok kierowcy, też zapinam pasy. Czasami jak zdarza mi się tych pasów nie zapiąć, czuję się wręcz nieswojo.
Tutaj pani Monika, która jest z nami, być może pani ją sobie skojarzy
Troszeczkę.
troszeczkę, to ona właśnie przekonuje kierowców w naszym imieniu, żeby się zachowywali właściwie.
Żeby zapinać pasy i bezpiecznie przewozić dzieci w samochodzie.
Mhm.
A ponieważ pani jeszcze nie ma swoich dzieci,
O. <laughs>
ale może przyda się dla jakiegoś znajomego dziecka.
Mhm.
Tutaj jest taki drobiazg, który można przypiąć na pasy dla dzidziusia.
Mhm. Dziękuję bardzo.
Tutaj mamy takiego kotka odblaskowego. A to jest akurat taki przedmiot, który na pewno, znaczy miejmy nadzieję, nie przyda się Pani nigdy, ale w razie potrzeby jest na pewno bardzo przydatny. To jest młotek, którym w razie czego można stłuc szybę, a z drugiej strony znajduje się taki nóż specjalny, którym można przeciąć pasy, których w razie czego nie będzie można rozpiąć.
Mhm. Mhm.
I to są dla Pani prezenty.
Dziękuję bardzo.
I życzę przyjemnej nauki. Sama pamiętam, co prawda miało to miejsce parę lat temu, ale wiem, że nie był to najprzyjemniejszy okres w życiu, więc trzymam kciuki za zdany egzamin.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.